No i jeszcze króciutko omówimy sobie jednostkę wewnętrzną. W zestawie otrzymujecie oczywiście pilot. Pilot jest dość ciekawie wykonany, z uwagi na to, że wygląda on bardzo estetycznie. Ma praktycznie wszystkie potrzebne funkcje. Dodatkowo po rozsunięciu tego panelu macie dostęp do jeszcze pozostałych funkcji i po zdjęciu można sobie tutaj włożyć baterię. Należy to po prostu tylko pociągnąć i to by było na tyle. Kwestii pilota nie będziemy omawiać. Mamy duży wyświetlacz, na którym pojawiają się podstawowe informacje odnośnie temperatury, którą sterujemy góra-dół. Po prawej stronie mamy przycisk wentylatora. W tym momencie sterujemy sobie siłą nawiewu. Po lewej stronie tryb tak zwany Eco, który pozwoli Wam zaoszczędzić energię elektryczną. W miejscu, gdzie naciśniemy sobie info, pojawia się informacja o temperaturze w pomieszczeniu, co jest, trudno powiedzieć, czy rzadkością, ale jest rzadkością wielu, wielu innych producentów. Dodatkowo po naciśnięciu kolejnym pojawia się informacja odnośnie tego, jakie mamy zużycie energii w naszej jednostce, co jest dość ciekawym rozwiązaniem, ponieważ nie musicie w tym momencie już montować dodatkowego tak zwanego podlicznika, jeżeli jesteście zainteresowani zużyciem energii. Pozostałe kwestie są widoczne na pilocie. Do pilota dostaniecie rozbudowaną instrukcję obsługi. No i pilot, jak to pilot, zazwyczaj spędzi swoje miejsce na półce, mało co używany. Pozostała kwestia, jednostka wygląda w taki sposób, jest dobrze zabezpieczona przed ewentualnymi uszkodzeniami. W kwestii samej jednostki nie ma się tu zbytnio do czego doczepić, jest to już, można by powiedzieć, taka wyższa półka. Po lewej stronie mamy do czynienia tutaj z czujnikiem, który przekazuje informacje do jednostki odnośnie tego, czy ktoś jest w pomieszczeniu, czy nie. Jeżeli osób w pomieszczeniu nie ma od dłuższego czasu, ten czujnik wyłapuje te informacje, przekazuje do jednostki wewnętrznej, centralnej i poprzez to obniża nam koszta energii elektrycznej, zmniejszając temperaturę w danym pomieszczeniu o kilka stopni. Co chodzi o przedni panel, biały, gładki, bardzo ładne logo na samym środku, dyskretnie. W kwestiach wyboru koloru, powiedzmy designu i tak dalej, Hitachi w tym przypadku nie proponuje użytkownikom żadnego większego wyboru, stawia raczej na prostotę. W kwestii wymiany samych filtrów, wymiana filtrów lub ewentualnie też czyszczenie ich jest bardzo proste, wystarczy tylko pociągnąć jeszcze raz do góry i mamy dostęp do filtrów. Wyjmujemy filtry w taki sposób, że pociągamy w tą stronę, wysuwamy je i tego typu filtry można wstępnie umyć gdzieś pod bieżącą wodą, osuszyć i w łatwy sposób sobie znowu je zainstalować. Pamiętajmy o tym, że one muszą tutaj nam zaskoczyć, tak aby pełniły swoją funkcję. To samo dotyczy filtra z lewej strony, też go wyjmujemy raz w tygodniu, powiedzmy, w zależności od tego, z jakim mamy otoczeniu do czynienia.
Musimy je po prostu wyczyścić, wymyć, tak aby nasz klimatyzator, nasz wymiennik nie uległ zabrudzeniu poprzez to, że nasze filtry są już zabrudzone. Często jest tak, że osoby, które nie dbają o klimatyzator, zapominają o nim, filtry się zapychają, przez te filtry część brudu dostaje się na wymiennik. W momencie, jak dostają się na wymiennik, zanieczyszczają tutaj te całe środowisko, powstają grzyby, pleśnie i w momencie, kiedy użytkujemy klimatyzator w różnym środowisku, to znaczy raz jest na grzanie włączony, raz na chłodzenie, wtedy pojawiają się różnego rodzaju, powiedzmy, zagrożenia, takie, które mogą mieć zły wpływ na alergików, osoby uczulone, powiedzmy, na jakiekolwiek zanieczyszczenie powietrza i temu podobne. Z przodu przedni panel, on jest w pełni sterowalny, także możemy na pilocie w pewien sposób ustawić sobie położenie tego panela, co powoduje, że nadmuch powietrza mamy skierowany tam, gdzie chcemy, a nie tam, gdzie klimatyzator sobie tego zażyczył. Poniżej mamy też dodatkowo jeszcze łopatki, którymi możemy sterować powietrzem lewa, prawa. Możemy oczywiście włączyć tryb automatyczny, wtedy przednia ta płetwa tutaj pracuje, łopatki lewa, prawo tak samo pracują, w zależności od tego, jakie kto ma oczekiwania względem klimatyzatora. Ja w swoim przypadku najczęściej ustawiam łopatki w taki sposób, że ciepłe powietrze gdzieś tam nad nami przelatuje, w taki sposób, aby nie było one odczuwalne i nie budowało tak zwanego dyskomfortu. Tyle, co chodzi o przednią część. W tym przypadku tutaj niczego nie naciskamy, uruchamiamy urządzenie z pilota i wszystkie funkcje, jakie mamy, wykonujemy z pilota. Co chodzi o kwestię Wi-Fi, oczywiście urządzenie posiada taką opcję, ale pamiętajcie, jest to tylko i wyłącznie opcja i należy dopłacić za tak zwany moduł Wi-Fi dodatkowe pieniądze. Coraz częściej spotykamy się u producentów premium, producentów wyższych marek, że tego typu gadżety niestety kosztują. W przypadku urządzeń tańszych producenci próbują w jakiś tam sposób zachęcić do zakupu tych urządzeń. Już są te, powiedzmy, urządzenia takie jak Wi-Fi w standardzie. Z tyłu standardowo, nic się nam tutaj nie zmienia. Mamy tutaj po prostu przyłącza gazowe, 3 ósme i 1 czwarta. Rura odpływu skroplin. Możliwość montażu tej rury jest z lewej lub z prawej strony. Możemy przełożyć, także dowolność jest jak w większości klimatyzatorów. I co najciekawsze w tym wszystkim, a tak naprawdę dające nam dużą wydajność tej jednostki wewnętrznej, to to, że mamy bardzo dużą powierzchnię tutaj. Zwróćcie uwagę sobie na to, że ta powierzchnia nie jest ona skupiona tylko na tym odcinku. Jeszcze od tej strony klimatyzator zaciąga powietrze, czego użytkownik tak naprawdę nie widzi. Urządzenia, które są bardziej wydajne, gdzie producent nastawił się na ogrzewanie pomieszczeń, musi mieć dane urządzenie wewnętrzne większą powierzchnię wymiany ciepła, tak aby było jak najbardziej skuteczne. Co chodzi o kwestie designerskie, według mnie urządzenie jest schludne, bardzo ładnie wyglądające, sprawdzi się w nowoczesnych wnętrzach i będzie Wam przez długi okres czasu dobrze funkcjonowało. Dodatkowo Hitachi proponuje swoim użytkownikom bardzo fajne rozwiązanie Clean. W momencie, jeżeli wybierzemy tą opcję, raz powiedzmy na jakiś czas, urządzenie samoczynnie się czyści. Czyści się z wszelkiego rodzaju powiedzmy pyłów, osadów, grzybów, które znajdują się na wymienniku. Może być dobrym rozwiązaniem dla alergików, dla osób, które są uczulone na pyły, pyłki, ponieważ pozwoli w taki powiedzmy samodzielny sposób zadbać o jednostkę wewnętrzną, tak aby nie działy się z nią jakiekolwiek cuda. Oczywiście to też nie zwalnia użytkowników z serwisowania tego typu urządzeń. Serwis, który przyjeżdża na miejsce do Was, w odpowiedni sposób zadba o te urządzenia, oczyści je, ale pomiędzy serwisami jak najbardziej można z tej opcji korzystać, no i cieszyć się z czystego powietrza w swoim domu. Ja dziękuję za zainteresowanie dzisiejszym odcinkiem. Osoby, które mają jakiekolwiek pytania w kwestii klimatyzatorów lub też ewentualnie pomp ciepła, zapraszam do kontaktu ze mną, a tymczasem dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.